Ile można mieć w tygodniu maksymalnie godzin pracy? Nie chodzi o godziny jazdy.
czterdzieści. Tak mówi kodeks pracy, tak mówi ustawa o czasie pracy kierowcy. Natomiast jeżeli kierowca pracuje więcej, bo jak spojrzymy tutaj na rozbieżność przepisów, kodeks pracy wymieniłem, ustawę o czasie pracy wymieniłem, czterdziestogodzinny tydzień pracy. Natomiast rozporządzenie pięćset sześćdziesiąt jeden mówi nam o tym, że, e, kierowca może prowadzić w tygodniu pojazd przez pięćdziesiąt sześć godzin. Prowadzić. A to jest tylko jeden ze składników wchodzących w ogół, w ogół czasu pracy kierowcy. I to już jest przekroczone. Ta wspomniana już dzisiaj przeze mnie dyrektywa dwa tysiące dwa przez piętnaście przez W E mówi też o tym, że kierowca w tygodniu może pracować sześćdziesiąt godzin, do sześćdziesięciu godzin. Pod warunkiem, że w ciągu poprzednich czter-, czterech miesięcy nie przekroczył czterdziestoośmiogodzinnego tygodnia pracy. Więc jak widzicie, te przepisy się rozjeżdżają. Ale generalnie przedsiębiorca powinien planować Wam pracę na czterdzieści godzin tygodniowo. Jeżeli zaistnieją jakieś okoliczności, które no, wcześniej nie dało się przewidzieć, to kierowca może oczywiście pracować w nadgodzinach i skorzystać właśnie z tych dodatkowych przepisów. Co się raczej w praktyce nie zdarza, bo generalnie, em, odbywa się już takie planowanie. Możesz w tym tygodniu pięćdziesiąt sześć godzin, to już spedytor tak zaplanuje trasę, żeby wyssać do szpiku kości tego kierowcę. pięćdziesiąt sześć godzin to pięćdziesiąt sześć godzin. Co prawda tak się nie da, bo jak weźmiemy pod uwagę obowiązkowe przerwy i tak dalej, to pięćdziesięciu sześciu godzin w ciągu tygodnia, czyli w okresie od godziny zero w poniedziałek do dwudziestej czwartej w niedzielę, nie jesteśmy w stanie zrobić.
No dobrze.